Czy zastanawiałeś się kiedyś nad niewidzialnymi siłami działającymi za kulisami wszechświata, chroniącymi ludzkość i walczącymi z ciemnością? A co jeśli istniałby niebiański wojownik, postać siły i światła, którego historia przeplata się z najważniejszymi momentami duchowej bitwy? W tym filmie zanurzamy się w fascynujący świat Archanioła Michała, przywódcy zastępów niebieskich, którego obecność rozbrzmiewa w pismach i tradycji chrześcijańskiej. Michał, którego imię oznacza któż jak Bóg, to więcej niż anioł. To archanioł, niebiański książę, dowódca boskich legionów. Jego postać przywołuje odwagę, wierność i niezaprzeczalny autorytet w obronie sprawiedliwości i prawdy. Jego historia to nie tylko starożytna opowieść, ale żywe przypomnienie o ciągłej walce między dobrem a złem oraz o boskiej interwencji na rzecz tych, którzy szukają Boga. W tym scenariuszu zbadamy różne aspekty Michała, od jego tożsamości jako niebiańskiego wojownika po jego kluczową rolę w obronie Izraela, jego udział w konfliktach eschatologicznych i praktyczne lekcje, które jego życie oferuje nam w kwestii duchowej czujności w naszych czasach. Przygotuj się na inspirującą podróż, która ujawni wielkość boskiej mocy i znaczenie wiary w obliczu przeciwności. To okazja, aby pogłębić swoje zrozumienie niebiańskiej hierarchii i aktywnej roli Boga w ochronie swojego ludu. Odkryj, jak postać Michała może wzmocnić Twoją własną wiarę i zainspirować Cię do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą i ufnością w boskie zwycięstwo. Jego historia jest latarnią nadziei w niepewnych czasach, świadectwem triumfu światła nad ciemnością. Zapraszamy do przyłączenia się do nas w tym głębokim badaniu. Subskrybuj kanał Światło Prowadzące Dusze, aktywuj powiadomienia, aby nie przegapić inspirujących treści i zostaw swój komentarz poniżej. Wierzę w ochronę Archanioła Michała. Twój udział jest niezbędny, aby to przesłanie nadziei i boskiej mocy dotarło do większej liczby serc spragnionych Boga. Podziel się swoimi przemyśleniami i pytaniami i dołącz do nas w tym poszukiwaniu głębszej wiary i życia z celem. Niech ta podróż przybliży nas jeszcze bardziej do serca Boga. Michał jest wybitną postacią w pismach judeo-chrześcijańskich, uznawanym nie tylko za anioła, ale za archanioła, co oznacza, że zajmuje pozycję przywódczą i autorytatywną wśród istot niebieskich. Jego imię, któż jak Bóg, jest pytaniem retorycznym, które odzwierciedla jego niezachwianą wierność i jego pozycję jako obrońcy boskiej suwerenności.
Jest on Bożym mistrzem, chorążym niebiańskiej sprawiedliwości. Jego tożsamość jako niebiańskiego wojownika nie jest jedynie symboliczna. Przejawia się w jego działaniach i w opisach biblijnych. Jest przedstawiany jako przywódca wojskowy, stojący na czele armii anielskich, zaangażowany w duchowe bitwy przeciwko siłom zła. Ten obraz boskiego dowódcy wzbudza zaufanie i bezpieczeństwo u tych, którzy szukają Bożej ochrony i interwencji w swoim życiu. Jest on ucieleśnieniem boskiej mocy. Michał jest często kojarzony z ochroną, działając jako strażnik i obrońca ludu Bożego. Jego obecność jest znakiem, że duchowa władza Boga działa, zwalczając złe wpływy i zapewniając wypełnienie boskich planów. Ta funkcja ochronna podkreśla aktywny i czujny charakter boskiej opatrzności, która nie opuszcza swoich dzieci w obliczu duchowych konfliktów. Jego boskie przywództwo jest widoczne w jego zdolności do mobilizowania i dowodzenia innymi wiernymi aniołami. Nie działa sam, ale jako część niebiańskiej hierarchii, która działa w pełnym posłuszeństwie woli Bożej. Ta organizacja i dyscyplina w Królestwie Anielskim służą jako wzór porządku i współpracy, które powinny istnieć między wierzącymi na ziemi, w walce z duchowymi przeciwnościami. Michała duchowa władza pochodzi bezpośrednio od Boga i sprawuje ją z pokorą i determinacją. Nie szuka chwały dla siebie, ale kieruje całą cześć i moc z powrotem do Stwórcy. To podporządkowanie się woli Bożej jest źródłem jego siły i powodem, dla którego jest tak skutecznym narzędziem w rękach Boga, pokazując, że prawdziwa władza leży w posłuszeństwie. Podsumowując, tożsamość Michała jako archanioła wojownika jest wieloaspektowa. Jest przywódcą, obrońcą, orędownikiem sprawiedliwości i przykładem niezachwianej wierności Bogu. Jego postać przypomina nam, że nie jesteśmy sami w duchowej bitwie i że istnieją siły niebieskie, które działają na naszą korzyść, pod boskim kierownictwem, zapewniając, że dobro zwycięży zło, a światło zawsze rozproszy ciemność. Opowieść o wojnie w niebie jest jednym z filarów teologii chrześcijańskiej i centralnym wydarzeniem w historii Archanioła Michała. Jeszcze przed stworzeniem ludzkości istniał kosmiczny konflikt o niewyrozmiarach, gdzie wierność Bogu została wystawiona na próbę. Michał jawi się jako przywódca zastępów niebieskich, którzy pozostają wierni, stawiając czoła buntowi prowadzonemu przez Lucyfera, anioła światłości, który staje się szatanem. To starcie nie było bitwą fizyczną w ludzkim sensie, ale zderzeniem woli i lojalności, gdzie na szali leżała suwerenność Boga.
Upadek Lucyfera i wyrzucenie zbuntowanych aniołów z nieba to wydarzenia, które naznaczyły początek zła we wszechświecie. Michał, swoim okrzykiem „Któż jak Bóg?” rzuca wyzwanie arogancji Lucyfera, który chciał uzurpować sobie boski tron i prowadzi zwycięstwo sił niebieskich. Kosmiczny konflikt między Michałem a szatanem jest powracającym tematem w pismach, symbolizującym odwieczną walkę między dobrem a złem, światłem a ciemnością. Zwycięstwo Michała nie było jedynie boskim triumfem nad buntem, ale demonstracją absolutnej mocy Boga, który nie toleruje nieposłuszeństwa i arogancji w swoim królestwie. To wydarzenie ustanawia Michała jako głównego przeciwnika szatana. Ta niebiańska bitwa ma głębokie konsekwencje dla zrozumienia duchowej rzeczywistości. Ujawnia nam, że zło nie jest niezależną siłą, ale stworzoną istotą, która zbuntowała się przeciwko swojemu Stwórcy. Pokonanie szatana przez Michała w niebie zapowiada jego ostateczne pokonanie na ziemi, potwierdzając pewność zwycięstwa Boga nad wszelkimi formami nieprawości i buntu. Rola Michała w tej wojnie w niebie to nie tylko wykonawca boskiej woli, ale także przykład niezachwianej wierności. Nie waha się stawić czoła wrogowi, mimo że jest aniołem o wielkiej mocy. Jego wierność Bogu i determinacja w obronie sprawiedliwości służą jako inspiracja dla wszystkich, którzy angażują się w duchową bitwę w swoim własnym życiu. W ten sposób niebiańska bitwa przeciwko szatanowi, prowadzona przez Archanioła Michała, jest świadectwem Bożej mocy i suwerenności. Przypomina nam, że choć zło istnieje i działa na świecie, zostało już pokonane w Królestwie Duchowym, a jego ostateczny upadek jest nieunikniony. Michał jest symbolem tego zwycięstwa, stałym przypomnieniem, że boski triumf jest pewny dla tych, którzy pozostają wierni Bogu. Archanioł Michał odgrywa kluczową rolę jako książę Izraela, co podkreśla jego szczególną funkcję obrońcy i strażnika narodu wybranego przez Boga. Funkcja ta jest najjaśniej ujawniona w księdze Daniela, gdzie Michał jest przedstawiony jako niebiański opiekun narodu żydowskiego, interweniujący na jego rzecz w chwilach wielkiego cierpienia i duchowego konfliktu. W wizji Daniela Michał jest opisany jako ten, który powstaje, aby walczyć w imieniu Izraela przeciwko książętom pogańskich królestw, które reprezentują złe siły duchowe stojące za ziemskimi imperiami. Ta anielska interwencja pokazuje, że ochrona Izraela nie jest tylko ziemska, ale także niebiańska, a Michał działa jako bezpośredni agent boskiego planu dla narodu. Jego narodowa ochrona nie ogranicza się do bitew fizycznych, ale obejmuje ochronę duchową i zapewnienie ciągłości wiecznego przymierza Boga z jego ludem.
Michał jest bastionem przeciwko knowaniom wroga, który dąży do zniszczenia Izraela i udaremnienia Bożych celów zbawienia ludzkości. Jest gwarancją, że boska obietnica zostanie spełniona. Rola Michała jako obrońcy Izraela jest świadectwem wierności Boga jego obietnicom. Nawet gdy Izrael upada lub staje w obliczu prześladowań, Michał jest tam, aby interweniować, zapewniając, że naród przetrwa i wypełni swoje prorocze przeznaczenie. Daje to nadzieję i bezpieczeństwo ludowi Bożemu we wszystkich pokoleniach, wiedząc, że czuwa nad nimi niebiański strażnik. Ta funkcja Michała uczy nas również o rzeczywistości duchowej wojny, która toczy się za kulisami ludzkiej historii. Narody i imperia to nie tylko byty polityczne, ale także pola bitew, na których działają siły duchowe. Michał, jako książę Izraela, przypomina nam, że boska ochrona jest niezbędna dla przetrwania i rozkwitu ludu Bożego. Podsumowując, rola Michała jako obrońcy Izraela jest filarem teologii biblijnej, ujawniającym narodową ochronę i anielską interwencję, które Bóg zapewnia swojemu ludowi. Jest on księciem Izraela, niebiańskim wojownikiem, który zapewnia wypełnienie boskiego planu i wieczność wiecznego przymierza, gwarantując, że wybrany naród pozostanie latarnią światła na świecie. Jednym z najbardziej intrygujących i ujawniających epizodów z udziałem Archanioła Michała jest spór o ciało Mojżesza, o którym wspomina list Judy, Judy 1:9. To wydarzenie, choć krótko opisane, oferuje głęboki wgląd w naturę władzy anielskiej i sposób, w jaki Michał działa w bezpośrednim starciu z szatanem. Dokładna przyczyna sporu nie jest do końca jasna, ale sugeruje się, że jest to starcie o wielkim znaczeniu duchowym. W tym starciu z szatanem Michał nie używa własnej władzy ani obraźliwego języka, aby zganić przeciwnika. Zamiast tego odwołuje się do boskiej władzy, mówiąc: niech cię Pan zgromi. Ta postawa pokory i posłuszeństwa jest potężnym świadectwem podporządkowania się Michała woli Bożej i jego zrozumienia, że jego moc nie leży w jego własnej sile, ale w autorytecie danym mu przez Stwórcę. Jest on przykładem tego, jak prawdziwa siła leży w boskiej zależności. Zwycięstwo przez boską władzę Michała nad szatanem w tym epizodzie jest kluczowe. Nie wdaje się on w bitwę na słowa ani w demonstrację osobistej siły, ale całkowicie ufa naganie Pana. To pokazuje, że duchowa bitwa wygrywana jest nie siłą brutalną ani ludzką retoryką, ale poprzez interwencję i moc Boga, objawioną przez Jego wiernych sług. Jest to przypomnienie, że bitwa należy do Pana. Szacunek dla świętości jest kolejnym ważnym aspektem tego wydarzenia. Nawet w starciu z arcywrogiem Michał zachowuje postawę czci i nie wydaje wyroku potępienia na szatana. Odzwierciedla to świętość Boga i sposób, w jaki jego aniołowie działają, zawsze zgodnie z boską naturą. Jest to lekcja o znaczeniu zachowania czystości i godności, nawet w najbardziej intensywnym konflikcie. Spór o ciało Mojżesza sugeruje również znaczenie fizycznego ciała Mojżesza dla Bożych planów, być może związane z jego późniejszym pojawieniem się z Eliaszem podczas przemienienia Jezusa. Interwencja Michała w celu ochrony ciała Mojżesza przed szatanem podkreśla znaczenie zmartwychwstania i odkupienia ciała, co jest centralnym tematem w teologii chrześcijańskiej. Jest to wgląd w głębie boskich tajemnic. Podsumowując, spór o ciało Mojżesza jest mikrokosmosem wielkiej duchowej bitwy, gdzie Michał demonstruje pokorę i posłuszeństwo, odwołując się do boskiej władzy, aby osiągnąć zwycięstwo. Ten epizod uczy nas o naturze starcia z szatanem i znaczeniu szacunku dla świętości we wszystkich naszych interakcjach, przypominając nam, że prawdziwa siła pochodzi od Boga i że On jest zwycięzcą we wszystkich duchowych bitwach. Księga Daniela jest bogatym źródłem informacji o Archaniele Michale, przedstawiając go w różnych proroczych wizjach, które ujawniają jego rolę w historii i eschatologii. Michał jest wspomniany jako wielki książę, który stoi u boku ludu Daniela, co wskazuje na jego aktywną interwencję w wydarzenia, które kształtują losy narodów i wypełnienie boskich planów. Jest on centralną postacią w objawieniach Daniela. Jeden z najbardziej godnych uwagi fragmentów opisuje walkę anioła z księciem Królestwa Perskiego, demoniczną istotą, która sprzeciwia się wyzwoleniu narodu żydowskiego. Michał interweniuje, aby pomóc aniołowi, pokazując, że bitwy duchowe bezpośrednio wpływają na wydarzenia ziemskie, w tym na powstanie i upadek królów perskich, innych imperiów. Jest to wyraźna wskazówka na niebiańską interwencję w sprawy ludzkie. Rola Michała jest szczególnie podkreślona w związku z czasem ucisku, który nadejdzie na lud Daniela. Jest on obrońcą, który powstanie w tym okresie wielkiego cierpienia, zapewniając, że ci, których imiona są zapisane w Księdze Życia, zostaną wyzwoleni. To boskie objawienie przez Daniela podkreśla znaczenie Michała jako eschatologicznego strażnika, obrońcy w dniach ostatecznych. Ta prorocza wizja Daniela oferuje nam głębsze zrozumienie duchowej wojny, która toczy się za kulisami historii. Pokazuje nam, że wydarzenia polityczne i społeczne nie są jedynie wynikiem ludzkich działań, ale są również pod wpływem sił duchowych. Michał, jako Boży Mistrz, zapewnia, że eschatologiczny cel Boga zostanie osiągnięty, pomimo oporu. Księga Daniela nie jest zatem jedynie zapisem proroctw, ale także objawieniem aktywnej roli aniołów, a w szczególności Michała, w wypełnianiu woli Bożej. Przypomina nam, że istnieje ciągła niebiańska interwencja w historię zbawienia i że Bóg używa swoich posłańców, aby chronić i prowadzić swój lud do wypełnienia swoich obietnic. Podsumowując, proroctwo z Księgi Daniela podkreśla rolę Michała jako niebiańskiego wojownika, który interweniuje w historii, aby chronić lud Boży i zapewnić wypełnienie eschatologicznego celu. Jest on wielkim księciem, który powstaje w czasie ucisku, demonstrując boskie objawienie i niebiańską interwencję, które zapewniają ostateczne zwycięstwo Bożego planu nad wszystkimi przeciwnymi siłami. Księga Objawienia przedstawia Archanioła Michała w jego najbardziej widocznej i dramatycznej roli, przywódcy zastępów niebieskich w ostatecznej bitwie przeciwko złu. Wizja Jana opisuje wojnę w niebie, gdzie Michał i jego aniołowie walczą z smokiem, szatanem i jego aniołami. Jest to kulminacja konfliktu eschatologicznego, gdzie na szali leży los wszechświata. W tej apokaliptycznej bitwie Michał i jego niebiańskie zastępy zwyciężają, co prowadzi do ostatecznego pokonania szatana i jego ostatecznego wyrzucenia z nieba na ziemię. To zwycięstwo nie jest jedynie wydarzeniem z przeszłości, ale zapowiedzią wiecznego sądu, który czeka diabła i jego zwolenników. Obraz Michała zrzucającego smoka jest potężnym symbolem triumfu dobra nad złem. Rola Michała w objawieniu podkreśla pewność zwycięstwa Boga nad wszystkimi siłami zła. Nawet wśród cierpień i chaosu opisanych w księdze, obecność Michała zapewnia, że boski plan odkupienia i przywrócenia zostanie wypełniony. Jest on ucieleśnieniem boskiej sprawiedliwości w działaniu, zapewniając, że wola Boża zwycięży nad buntem. Ta ostateczna bitwa w objawieniu to nie tylko symboliczna narracja, ale duchowa rzeczywistość, która ma bezpośredni wpływ na ludzkość. Pokonanie szatana przez Michała toruje drogę do ustanowienia tysiącletniego Królestwa Chrystusa na ziemi, a ostatecznie Nowego Jeruzalem. Jest to przypomnienie, że historia ma bosko określony cel i koniec. Konflikt eschatologiczny w objawieniu zaprasza nas do refleksji nad naszą własną pozycją w duchowej bitwie.
Tak jak Michał prowadzi zastępy niebieskie, tak i my jesteśmy wezwani do sprzymierzenia się z siłami dobra i walki ze złem w naszym własnym życiu i na świecie. Zwycięstwo Michała daje nam nadzieję i pewność, że z Bogiem jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Podsumowując, konflikt eschatologiczny w Księdze Objawienia jest kulminacją działań Michała, gdzie prowadzi on wojnę w niebie przeciwko smokowi, co prowadzi do ostatecznego pokonania szatana. To prorocze wydarzenie zapewnia triumf dobra i wieczny sąd dla zła, torując drogę do tysiącletniego królestwa i potwierdzając suwerenność i absolutne zwycięstwo Boga nad wszystkim. Archanioł Michał, jako przywódca niebiańskiej armii, ucieleśnia absolutną władzę i doskonałe posłuszeństwo wiernych aniołów bożych. Hierarcha anielska, pod dowództwem Michała, działa w pełnym podporządkowaniu woli Bożej, wykonując Boże plany z precyzją i mocą. To niezaprzeczalne posłuszeństwo jest źródłem ich niezwyciężonej siły i powodem, dla którego są tak skutecznymi narzędziami w rękach Boga. Wierni aniołowie nie zadają pytań, nie wahają się i nie odstępują od wykonania Słowa Bożego. Ich misją jest wypełnianie boskich rozkazów, czy to w obronie sprawiedliwych, w przekazywaniu wiadomości, czy w wykonywaniu sądów. To całkowite oddanie woli Bożej jest wzorem dla ludzkiej wiary, pokazując, że prawdziwa siła leży w posłuszeństwie i całkowitym zaufaniu Stwórcy. Niezwyciężona siła wiernych aniołów nie jest ich własną siłą, ale przejawem mocy Bożej, która działa przez nich. Są oni agentami boskiej misji, a ich skuteczność jest gwarantowana przez autorytet, który został im delegowany przez Najwyższego. To zrozumienie przypomina nam, że kiedy dostosowujemy się do woli Bożej, my również stajemy się kanałami Jego mocy i Jego autorytetu w świecie. Rola wiernych aniołów w ochronie sprawiedliwych jest powracającym tematem w pismach. Są oni wysyłani, aby strzec, wyzwalać i interweniować na rzecz tych, którzy kochają Boga. Michał, jako ich przywódca, zapewnia, że ta ochrona jest skuteczna i że siły zła nie zwyciężą nad dziećmi Bożymi. Jest to stałe przypomnienie o boskiej opatrzności w naszym życiu. Doskonałe posłuszeństwo wiernych aniołów jest uderzającym kontrastem z buntem szatana i jego aniołów. Podczas gdy Lucyfer szukał chwały dla siebie, Michał i wierni aniołowie pokornie poddali się suwerenności Boga, uznając, że cała chwała i moc należą do Niego. Ta pokora jest podstawą ich władzy, ich skuteczności w Królestwie Duchowym. Podsumowując, absolutna władza wiernych aniołów, prowadzonych przez Michała, jest świadectwem doskonałego posłuszeństwa i niezwyciężonej siły, które wynikają z podporządkowania się woli Bożej.
Są oni niebiańską armią, która zapewnia wykonanie Słowa Bożego i ochronę sprawiedliwych, wypełniając swoją boską misję z wiernością i mocą, ujawniając wielkość Bożej suwerenności. Historia Archanioła Michała jest nierozerwalnie związana z upadkiem Lucyfera i pochodzeniem zła we wszechświecie. Lucyfer, co oznacza niosący światło lub syn Jutrzenki, był jednym z najpiękniejszych i najpotężniejszych stworzeń Bożych, namaszczonym cherubinem, który przebywał w boskiej obecności. Jednak jego piękno i mądrość ustąpiły miejsca pychy, ziarnu buntu. Pragnienie władzy i ambicja bycia jak Bóg doprowadziły Lucyfera do pierwotnego buntu przeciwko Stwórcy. Nie zadowolił się swoją zaszczytną pozycją, ale dążył do wyższego tronu, próbując uzurpować sobie boską suwerenność. To niebiańskie powstanie naznaczyło początek grzechu i zła, nie jako Boże stworzenie, ale jako wypaczenie wolności danej jego stworzeniom. Właśnie w tym kontekście Michał powstaje, rzucając wyzwanie arogancji Lucyfera pytaniem, które staje się jego imieniem: któż jak Bóg? To pytanie nie było jedynie wyzwaniem, ale deklaracją niezaprzeczalnej suwerenności Boga i obaleniem roszczeń Lucyfera. Następująca bitwa doprowadziła do wyrzucenia Lucyfera i jego zbuntowanych aniołów z nieba. Nieunikniony sąd Lucyfera i jego zwolenników jest centralnym tematem w pismach, pokazując, że bunt przeciwko Bogu nie pozostanie bezkarny. Upadek Lucyfera służy jako uroczyste ostrzeżenie przed konsekwencjami pychy i nieposłuszeństwa oraz pewnością, że zło ma wieczne przeznaczenie potępienia i oddzielenia od Boga. Jest to przypomnienie o boskiej sprawiedliwości. Ta narracja o pochodzeniu zła i upadku Lucyfera, z interwencją Michała, pomaga nam zrozumieć naturę wroga, z którym zmagamy się w duchowej bitwie. Nie jest on siłą równą Bogu, ale pokonanym stworzeniem, którego czas jest ograniczony. To zrozumienie daje nam pewność ostatecznego zwycięstwa Boga i ochrony, którą oferuje On poprzez swoich wiernych aniołów. Podsumowując, upadek Lucyfera i pochodzenie zła to kluczowe wydarzenia w historii zbawienia, gdzie pycha i pragnienie władzy prowadzą do pierwotnego buntu przeciwko Bogu. Michał, ze swoją niezachwianą wiernością, zapewnia nieunikniony sąd Lucyfera i jego wieczne przeznaczenie, potwierdzając boską suwerenność i pewność zwycięstwa dobra nad złem, świadectwo Bożej mocy. Historia Archanioła Michała i jego ciągła walka z siłami zła oferuje współczesne refleksje i praktyczne zastosowanie dla życia chrześcijańskiego dzisiaj. Żyjemy w świecie, gdzie niewidzialna wojna jest stałą rzeczywistością, a postać Michała przypomina nam o potrzebie duchowej czujności i boskiej zależności, aby stawić czoła wyzwaniom. Jesteśmy wezwani do przywdziania całej zbroi Bożej, jak opisuje Paweł w liście do Efezjan 6, aby móc stawić czoła diabelskim podstępom. Opór wobec diabła to nie bitwa, którą toczymy sami, ale z pomocą Ducha Świętego i ochroną aniołów Bożych, prowadzonych przez Michała. Jest to przypomnienie, że bitwa należy do Pana. Boska zależność jest kluczem do zwycięstwa w duchowej wojnie. Tak jak Michał odwołuje się do boskiej władzy w sporze o ciało Mojżesza, tak i my musimy ufać mocy Pana, aby nas wzmocnił i umożliwił nam przeciwstawienie się złu. Nie przez naszą siłę, ale przez moc Boga jesteśmy w stanie pokonać przeciwności. Życie chrześcijańskie to podróż ciągłego wzrostu i dojrzewania, gdzie jesteśmy wezwani do naśladowania wierności i posłuszeństwa Michała. Jego niezachwiana wierność Bogu, nawet w obliczu potężnego wroga, inspiruje nas do pozostania niezłomnymi w naszej wierze i nie poddawania się pokusom i presji świata. Jest to zaproszenie do życia w świętości i celu. Czuwanie duchowe obejmuje zwracanie uwagi na strategię wroga, ale także utrzymywanie łączności z Bogiem poprzez modlitwę, czytanie słowa i wspólnotę z innymi wierzącymi. Jest to styl życia ciągłego rozeznawania, gdzie szukamy prowadzenia Ducha Świętego, aby kierował nami we wszystkich naszych decyzjach i działaniach. Jest to wezwanie do trzeźwości i czujności. Podsumowując, współczesne refleksje na temat Archanioła Michała wzywają nas do duchowej czujności i praktycznego zastosowania zasad duchowej wojny w naszym życiu chrześcijańskim. Przypomina nam o niewidzialnej wojnie, którą toczymy, o potrzebie przywdziania całej zbroi Bożej i oporu wobec diabła poprzez boską zależność, ufając Bożej ochronie i mocy, aby prowadziła nas do ostatecznego zwycięstwa. Podróż przez historię Archanioła Michała ujawniła nam wielkość jego tożsamości jako niebiańskiego wojownika i obrońcy ludu Bożego. Od początkowej bitwy z szatanem w niebie po jego kluczową rolę w obronie Izraela i w eschatologicznym konflikcie objawienia, Michał jawi się jako symbol wierności, autorytetu i boskiego triumfu. Jego historia to nie tylko starożytna opowieść, ale latarnia nadziei i wezwanie do duchowej czujności na dziś. Dowiedzieliśmy się, że prawdziwa władza leży w posłuszeństwie Bogu i że niezwyciężona siła wiernych aniołów jest odzwierciedleniem absolutnej mocy Stwórcy. Upadek Lucyfera przypomina nam o pochodzeniu zła i pewności boskiego sądu, podczas gdy ciągła interwencja Michała na rzecz sprawiedliwych potwierdza Bożą opatrzność i ochronę w obliczu przeciwności. Jest on gwarancją, że dobro zawsze zwycięży. Niech postać Archanioła Michała zainspiruje cię do życia w odwadze, niezachwianej wierze i boskiej zależności. Pamiętaj, że nie jesteś sam w duchowej bitwie i że istnieje niebiańska armia, która walczy u twojego boku, pod boskim kierownictwem. Zaufaj boskiej ochronie, przywdziej całą zbroję Bożą i staw czoła diabłu, wiedząc, że ostateczne zwycięstwo jest już zapewnione przez tego, który jest większy niż wszystko. Skomentuj poniżej. Wierzę w ochronę Archanioła Michała i w zwycięstwo Boga. I nie zapomnij polubić tego filmu, udostępnić go znajomym i zasubskrybować kanał Światło Prowadzące Dusze, aby otrzymywać więcej inspirujących wiadomości. Niech pokój Boży i ochrona Archanioła Michała będą z Tobą.